Jesteśmy na obiekcie zespołu rekreacyjno-sportowego w Gogolinie, dlatego że tutaj odbędzie się turniej piłki nożnej Olimpiad Specjalnych. Jest to cykliczna impreza, już od lat tutaj organizujemy to. Przyjechały do nas cztery drużyny w tym roku w związku właśnie z sytuacją w kraju, jaka jest nieciekawa, to mamy bardzo okrojony skład. Przyjechała drużyna z Głubczyc, ze Strzelec Opolskich, z Zawadzkiego i z Leśnicy. No i będziemy dzisiaj rywalizować tutaj. W Gogolinie gościmy po raz trzeci. No i tutaj się skupiamy na rozgrywaniu tych zawodów, jeśli chodzi o piłkę nożną.